Chociaż samochodów elektrycznych przybywa na całym świecie, to wcale nie ubywa fanów aut z silnikami spalinowymi, zwłaszcza wyposażonych w wielkie amerykańskie paliwożerne motory. Można się było o tym przekonać na czwartym zlocie grupy Dodge Ram Poland, jaki odbywał się w Jelczu. Po raz kolejny z rzędu impreza święciła rekord wystawionych pojazdów tej zacnej marki.
Czwarta edycja, na ten moment mamy prawie 200 samochodów. Finalnie około 300 w tym roku się na pewno zakręcimy.
I żaden z nich nie miał silnika elektrycznego, no chyba że do wycieraczek. Dlatego osoby o słabych ekologicznie nerwach prosimy o zaprzestanie oglądania naszej relacji. Co ciekawe, każdy z tych 300 ramów był unikalny.
Dużo jest ciekawych egzemplarzy, to jest ciekawa historia, bo każdy ram jest inny. Chodząc po placu nie spotkamy dwóch takich samych sztuk.
Dlatego zlot był bardzo interesujący, a korzystając z nieobecności ekoaktywistów, przyjrzyjmy się najbardziej widowiskowym modelom serii TRX.
Jeden żółty, drugi czarny, także kilka sztuk TRX-ów o mocy 702 koni. Najszybszy pick-up produkowany seryjnie można tutaj na żywo zobaczyć.
To, które widzimy tutaj, to jest w wersji Havoc, które wyszły w nakładzie 1500 sztuk na cały świat. Z tego, co mi wiadomo, 50 trafiło do Europy, a to jest pierwszy egzemplarz, który był sprzedany w Europie. Jest to limitowana edycja już jakby na zakończenie produkcji tych ogromnych silników 6.2 Hellcata o mocy 710 koni.
Chyba na każdym robi to wrażenie, ale dodajmy tylko, że wspomniana moc została podniesiona w tym egzemplarzu do 900 koni. Silnik oferuje 1087 Nm momentu obrotowego i rozpędza auto w 4,3 sekundy do setki. Aż strach się bać. Ma to jednak swoją cenę.
Jest dosyć wygodnym też samochodem do poruszania się na co dzień. On może zejść do 18 litrów przy delikatnej jeździe. On jeździ tylko na benzynie 98 oktan z racji zmian w mapie paliwowej. Do 26,7 zależy, jak się pociska trochę szybciej.
Oj, przy dystrybutorze może zaboleć, ale nie fana tej marki. To właściwy moment na ważną informację dla wrażliwych ekologicznie. Ten ram jest globalnie bardziej ekologiczny niż jego protoplasta, bo z tej samej ilości paliwa osiąga aż 83% więcej mocy. A przy tym daje mnóstwo frajdy, tak samo jak zlot Dodge Ram. Oprócz wystawy pięknych pick-upów tej marki, impreza obfitowała w szereg atrakcji. Przykładem było palenie gumy. Tak, tak, to jest nieekologiczne. Ale w stosunku do ilości opon płonących każdego roku na nielegalnych składowiskach w Polsce, to promil z promila lub jeszcze mniej zanieczyszczeń. W kolejnej relacji z tego zlotu zobaczycie równie ciekawe Dodge Ramy.